Zaakceptuj, pokochaj, obdarz zaufaniem, porusz bezwarunkowo, wsłuchaj się w szepty ciała.
Cześć! Witam Cię serdecznie w Szeptach Ciała. Jeżeli mnie nie znasz, ja mam na imię Ola i jestem tutaj po to, żeby pomóc Ci żyć z lekkością. Lekkością w ciele, ale też w duchu i umyśle. Chcę, żebyś nauczyła się, nauczył, jak łączyć różne kropki, żeby żyć szczęśliwie, żeby zrozumieć, co się z Tobą dzieje i wprowadzać małe zmiany, które będą przynosić olbrzymie rezultaty. Dzisiaj będzie dosłownie o szeptach ciała, o sygnałach, które ciało nam wysyła, żeby się z nami skomunikować i powiedzieć nam, że coś nie gra. My mamy tendencję do tego, żeby ignorować, uznawać, że coś jest normalne. W zasadzie tak zostaliśmy nauczeni. To jest coś, co społeczeństwo nam narzuciło. Włącz sobie telewizję i <laughs> posłuchaj reklam. <laughs> Ja nie mam telewizora, ale zdarza mi się czasem słyszeć reklamy, jak odwiedzam moich rodziców. I szczerze mówiąc, im rzadziej widzę reklamy, tym <laughs> więcej absurdu dostrzegam. Bo co nam pokazuje telewizja, co nam pokazują reklamy? Że to jest normalne, że boli cię głowa, wystarczy wziąć tabletkę. To jest normalne, że masz niestrawność, wystarczy wziąć tabletkę. To jest normalne, że masz problemy z sercem, <laughs> wystarczy wziąć tabletkę. Więc jesteśmy nauczeni, że jeżeli coś nie gra w naszym ciele, to w zasadzie wszystko jest z nami okej. <laughs> I dla mnie jest to totalny absurd. Nigdy nie mogłam się z tym pogodzić. A uwierzcie mi, że zmagałam się z dużymi problemami przez wiele lat. Nie powiem, że teraz jest idealnie. Wciąż rozwiązuję wiele zagadek w moim organizmie, ale mam w sobie taką dużą niezgodę na to, że to wcale nie jest okej, to nie jest normalne i ja mogę to zmienić. Więc pierwsze, co chcemy zrozumieć, jest to, że sygnały, które płyną z ciała, są informacją.
I jeżeli odbiegają od prawidłowości funkcjonowania organizmu, to nie jest żadna nasza uroda. To nie jest coś, co jest normalne, co po prostu jest naszą cechą wręcz. To nie jest normalne, że na przykład musisz wypić kawę, żeby się załatwić. To nie jest normalne, że codziennie w nocy wstajesz na siku. To nie jest normalne, że psują ci się zęby i non-stop chodzisz do dentysty je naprawiać. To też nie jest normalne, że budzisz się rano i nie masz energii do życia. To wszystko jest nam wmówione, że tak po prostu człowiek funkcjonuje. Na szczęście ta świadomość się zmienia i tak jak obserwuję social media, widzę, że świadomość jest naprawdę spora, ale wciąż jesteśmy zagubieni w tym, jak odczytywać sygnały, jak sobie pomóc. Szukamy po omacku, próbujemy różnych rzeczy, nie wychodzi, nie mamy motywacji albo chcemy coś zrobić, ale tak naprawdę nie robimy. No i właśnie, chciałabym bardzo Wam w tym pomóc, żeby ruszyć z miejsca, bo naprawdę wiem, jak to jest i mówię z dwoma rękami na sercu, wiem, jak to jest być w czarnym tunelu i nie widzieć światła. Wiem, jak to jest, jak całe ciało odmawia posłuszeństwa i wali się życie. Wiem, jak to jest być w depresyjnym nastroju. To wszystko doświadczyłam i wciąż pracuję ze sobą. Wciąż jeszcze wiem, że nie jest tak, jakbym chciała być, ale jestem coraz bliżej tego, by być w zdrowiu. Ja wierzę, że moje ciało teraz zdrowieje i jestem w procesie. W każdym razie, wracając do głównego tematu, sygnały z ciała. Jeżeli już zdamy sobie sprawę z tego, że ciało wysyła nam sygnały, że są to pewne informacje, to musimy obudzić w sobie taką duszę obserwatora. Ciekawskiego, który bada i zapisuje gdzieś tam w sobie głęboko, co tutaj się dzieje, co się wydarzyło. Bez tego będziesz po prostu przechodzić obok swoich dolegliwości.
I mając takiego obserwatora w sobie, będziesz grzebać, będziesz szukać, aż nie znajdziesz. I powiem Ci coś, co może wydawać się dla Ciebie na razie dziwne, a może nie będzie, może w zasadzie tak żyjesz. To wcale nie musi się odbywać z trudem. Nie musisz, że tak powiem, orać całego pola, żeby znaleźć rozwiązania. To może przychodzić z lekkością. I znowu, ja też tam byłam. Byłam tam w tym miejscu, gdzie się ora pole i szukasz rozwiązań z trudem. Teraz jestem w miejscu, gdzie rozwiązania przychodzą do mnie z lekkością. Zmiany przychodzą z lekkością. I jestem w procesie. <laughs> Cieszę się nim. Widzę, że moje życie kwitnie, że moje ciało zdrowieje. Ale zmieniłam kompletnie podejście. Teraz robię to wszystko pierwsze z miłością do siebie i z zaufaniem do tego, że wszechświat przyniesie mi rozwiązania. Bo tak jest. Jeżeli masz jakąś intencję, to wszechświat będzie dawać Ci, podsuwać Ci rozwiązania. I absolutnie nie ma to nic wspólnego z biernością, bo za tym cały czas idzie działanie. Powiem Ci właśnie na moim przykładzie. Ja wysłałam intencję, że moje ciało zdrowieje i cały czas przychodzą do mnie rozwiązania, jak ja mogę sobie pomóc. I ja się nie zastanawiam, czy ja to sobie zrobię, czy nie zrobię. Po prostu działam, biorę, wprowadzam małymi krokami. I tutaj przechodzimy do kolejnej rzeczy. Właśnie, małe kroki. Jeżeli jesteś właśnie w tym ciemnym tunelu, gdzie nie widzisz żadnego wyjścia, nie rzucaj się na gigantyczną zmianę na raz, bo prawdopodobnie polegniesz. Za chwilkę jak bumerang wrócisz do punktu wyjścia. I to jest też coś, co przerabiałam, szczerze mówiąc, nieraz. Wprowadzaj malutkie zmiany, rób małe kroki i pozwalaj sobie na popełnianie błędów, bo być może ta zmiana, którą teraz wprowadzisz, to jednak nie będzie coś dla Ciebie. Może właśnie będzie to tylko po to, żeby dowiedzieć się, nie tędy droga. Ale coś z tego wyniesiesz, jakąś lekcję na pewno odbędziesz. Więc postaraj się każdą zmianę, wszystko, co do Ciebie przyjdzie, rozbijać na części pierwsze. Jeżeli na przykład Okazuje się, że zdajesz sobie sprawę, że rano zawsze budzisz się z brakiem energii, zmęczona, zmęczony, nie jesteś wyspana. To może warto zwrócić uwagę na to, jak sypiasz, jak wygląda Twoja rutyna, co robisz zanim uśniesz, ile śpisz, w jakich godzinach. I poobserwuj. Zamień się w obserwatora, zobacz, jak wygląda Twój rytm dnia i nocy, a potem zacznij wprowadzać malutkie zmiany. I jeżeli zdasz sobie sprawę, że na przykład do samego końca przed pójściem spać jeszcze trzymasz telefon w ręce i dopiero kiedy zamkniesz oczy, odcinasz się od tego światła niebieskiego z ekranu, to nie musisz już teraz, już dzisiaj powiedzieć sobie, okej, to ja już teraz będę 2 godziny przed snem odkładać telefon. Okej, może masz tyle silnej woli i będziesz w stanie to utrzymać, ale gwarantuję Ci, że dużo płynniej, łatwiej i z lekkością przyjdzie Ci zmiana stopniowa. Jeżeli stwierdzisz, że to może ja teraz będę pół godziny przed snem odkładać telefon i zobaczysz, jak się z tym czujesz, jak się z tym masz, jakie emocje przychodzą, bo to znowu będzie jakiś sygnał, co masz do przepracowania, bo prawdopodobnie nie odłożysz tego telefonu tak po prostu, że okej, fajnie, to teraz już nie będę scrollować na przykład Facebooka przed snem. Nawet jeżeli są to konstruktywne posty. To światło, które bije z ekranu, niestety zaburza nasz sen. Co prawda, są też triki. Można nosić okulary, które to światło niebieskie niwelują, ale też jakby nie do końca jest to perfekcyjne rozwiązanie, bo wciąż masz ten telefon, który emituje fale elektromagnetyczne. Więc jakby w trakcie snu staramy się, przygotowując się do snu, staramy się odciąć od tych mediów i skoncentrować się na tym, że ja już za chwilkę będę szła spać. Ale tak jak mówię, możesz to robić w malutkich, najmniejszych krokach. Choć czasem zdarza się tak, że Przychodzą do nas pewne rzeczy i robimy to natychmiastowo. I to jest już taka głębsza praca z intencjami, z wypuszczaniem pewnych zapytań czy próśb do wszechświata. Potrafią się rzeczy dziać tak po prostu z dnia na dzień. I na przykład u mnie, jeśli chodzi właśnie znowu o jakąś taką rutynę, sen, telefon, było tak, że codziennie rano, jak tylko się obudziłam, sprawdzałam, <laughs> co do mnie wpłynęło, kto napisał, kto odpisał, czy mam jakieś powiadomienia, no bo przecież trzeba wrócić do tego globalnego życia. I pewnego wieczoru, usypiając, puściłam do wszechświata pytanie, co mogłoby się wydarzyć, żeby w moim życiu było jeszcze troszkę spokojniej. I następnego dnia obudziłam się rano i miałam kompletną niechęć do tego, by brać telefon w dłoń. Dopiero po co najmniej godzinie, kiedy już zjadłam śniadanie, już wychodziłam prawie do pracy, włączyłam telefon, włączyłam go z trybu samolotowego i włączyłam się, powiedzmy, do globalnego życia. I to ze mną zostało. Teraz nie mam tej potrzeby, by sięgać rano po telefon. Wręcz tak naprawdę celebruję ten czas, ten poranek, kiedy ja wcale nie muszę odbierać tych sygnałów z globalnego świata. Mogę powoli zająć się sobą, spokojnie spędzić poranek. Moje myśli są tu i teraz. Mam nadzieję, że to, co tutaj powiedziałam, było dla Ciebie wartościowe. Bardzo zachęcam Cię do tego, żeby dać kciuka w górę, zasubskrybować mój kanał, bo po prostu będzie on bardziej służyć też innym, bo jeżeli Ty uważasz, że to jest wartościowe i w jakiś sposób pokażesz algorytmowi, <laughs> że takie to jest, to inni dostaną też sygnał od algorytmu, że są takie wartościowe treści tutaj na YouTubie. Pozdrawiam Cię serdecznie. Życzę Ci sukcesów w wprowadzaniu małych zmian, w zauważaniu tych sygnałów od swojego ciała, a ja obiecuję, że wrócę do Ciebie już niebawem z konkretnymi wskazówkami, jak możesz poprawić jakość swojego życia i poczuć lekkość w swoim ciele, głowie i duchu. Do zobaczenia!